Rybom tak dobrze w siatce, że nie chcą iść do wody.
Tak. Cztery ryby na krzyż.
Ale...
Coś tam złapali.
Po kolei wypuszczasz, czy?
Po kolei. Pewnie się będę przyglądał.
<laughs> No, ta jedna to jest piękna.
No to jedna ładne kolory. Dajemy najpierw takich. Taka o.
No.
Taka.
A ładne, ciemne mają takie kolorki, nie?
Tak. No idź, płyń. No idź se wstaw. No. <laughs> Jeszcze druga.
O, to ten mój, moja wzdręga chyba, nie? No.
Bardzo ładna. To jest karaś czy wzdręga? Wzdręga, czerwony płetwie, nie?
No.
Karaś bardziej złoty by był. W drugą stronę płyń. <laughs> I kolejna płoć. Jest taka jaśniejsza.
Ta jaśniejsza, no.
No dobra, się wierz to i płyń. Dobra, i tu kolejna.